Siemano widzowie! Rozpoczynamy pierwszy odcinek serii Fortnite Sezon Simpsonów. Jest z nami mój nowy piesek Nanek Fajny Bananek. No i zaczynamy. Bardzo was proszę, żebyście zostawili suba i lajka. A teraz rozpoczynamy. A więc jest taka animowana mapa. Widzicie? Mała. Chyba może jedynie osiemdziesięciu graczy tutaj wejść. Miasteczko Simpsonów. To jest takie na wyspie. Teraz skaczę. Tam jest jakiś kask, co niweluje obrażenia trafione w głowę. Bye bye. <laughs> O, a przy okazji pamiętajcie o obejrzeniu mojego poprzedniego filmiku z eventu. Gdzieś tu się pokaże na ekranie. A więc spoko. Na pewno go nie przegapicie. Nawet jeżeli przegapiliście event na żywo, będziecie mogli obejrzeć, jak to wygląda. Biegnę, żeby go dokończyć. Jego łup nie jest. Karabin piechoty, mój ulubiony. Karabin piechoty, mój ulubiony. To ma być. Miał i dwie identyczne rzeczy.
Słonka trzy. Szybko. Muszę amunicję naładować. No nie. Nie udało się. Następna runda. Czy ten mój piesek robi to, co ja? Fajnie. Ej, nie uciekaj, Nanek. Mówię w skrócie, tak naprawdę się nazywa Nanek Fajny Bananek. Myślę, że idę tam, na tamten zielony taras. Gdyż tam jedynie jest lekko. Moim zdaniem domek z graczem jednak nie jest aż tak bezludzko tutaj. To jest jak jakaś zabawa w chowanego, tylko że z osłonami różnymi. Bye! <laughs> Co to niby było? Jakiś gracz, na którego trzeba... Mięcho. <laughs> Okej.
Wziąłem puste burgery. Skąd już mój level znalazł się na ósmym levelu? Miałem przed sekundą siódmy. Okej, widzieliście, że miałem level trzysta, ale co sezon level się resetuje. A więc rozumiecie. <laughs> Ale zrobiłem. Tłusty burger. Co w tej jaskini jest? O, to jest jaskinia z bronią. Dobrze, że nikt nie wziął tego. To ja sobie to wezmę. Mam burgera, spoko. Nie potrzeba, mam aż pięć. Nie potrzeba mi osłon, gdyż i życie i osłonę on przywraca. No i to się wszystko naraz leczy. Walczą w obozie. Bye bye. Hehehe. To ich wkurzy.
Teraz. Co ciekawe? Ryba blinki. Rzadki całkowicie rzadki przedmiot. Hamburger. Bye bye. Myślał, że odeszłem z gry. Myślałem, że to coś przywraca ta ryba. A to przywraca osłony to ognisko. No nie. Muszę gdzieś iść znaleźć. To było słone. Bye bye. <laughs> Gdzie jest osłona? Okej, jest tutaj. Teraz się tutaj skryję, nikt mnie nie znajdzie. Spoko. Mam ustawione jedną moją ulubioną broń po drugiej. Wkroczę do bójki. Wezmę ten. Pierwsze trafienie mnie w głowę uszkodzi nie wiem co. Głowę pewniak, gdy odleci, można jeszcze raz podnieść.
Czyli niezbyt dobra ta głowa. Bo tylko raz no i odlatuje. No i jeszcze raz to można zebrać, ale potem już bum. Lepiej po prostu chyba to wyrzucić z ekwipunku. Kiedy już odleci, myślę. Gdyż zniweluję atak w głowę. Przy okazji. A więc nic się nie wydarzy. Wiedziałem, że on tutaj był, tylko że ja nie wiem, gdzie on teraz jest. Wiem, że tam jest jeden. Tylko jestem chyba za daleko, żeby go jakoś dać radę. Bo tyrolka jest szybka. Tylko sześciu graczy. Nie mogę tego zlamić. W głowę. Chyba stamtąd strzelają, a więc tam idę. Ich tam rozwalić, że tylko pozostanie proch. Oj, ujawnia się powoli. A więc bye bye, bo się ujawnił. Pięć likwidacji pięciu graczy. Lepiej wyjść chyba z kamionu. Naprawdę lepiej. Bye bye. Dobrze, że ja już miałem sytuację z nim. Nie!
Muszę uciekać szybko. Nie! Prawie! A więc to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo Was proszę, jeżeli nie zostawiliście suba i lajka, żebyście zostawili. No to papa, na razie.